Siemano, witajcie z tej strony Komputronik. Dzisiaj będziemy grać na Kaspowicach. Będziemy je ulepszać. Typu na przykład jak żabka jest w takim stanie, to dzisiaj będzie o wiele lepiej wyglądała. No, sami zobaczycie, że będzie o wiele lepiej wyglądała. No bo jak widzicie teraz nie jest jakaś super piękna. Pyk. No i są schodki? Są. Jakoś perfekcyjnie nam nie wyszły. No ale jakoś nam wyszły. No nie widzę, musimy je robić o jedno dalej. Tu trzeba je zrobić. Jest taki odcineczek. Bo dawno nic nie nagrałem. A tu będzie taki kącik taki fajny. Biblioteczkę sobie weźmiemy. Stawimy lampę. Crafting. Pyk. A tu widzowie będzie taki takie coś fajne. Weźmy li <clears throat> liście tropikalne i dajmy tu listki.
No i już zaczyna się powolutku ulepszać. Dajcie znać, czy chcecie jakby widzieć, jak ja to buduję w komentarzach, czy wolicie tak, że po prostu robię, się witam i robię cięcie. Mówię jakby, że robię żabkę i cięcie i już jest żabka, czy chcecie ten. Jakby jaką kategorię filmów, filmów chcecie. Dobra. O, nie działa no World Edit. Nie wiem, co się stało. Ale jest jakaś awaria. Dobra, widzowie, ja do was wrócę, gdy zrobię po prostu podłogę. O, dobra, widzowie. <clears throat> No jak widzicie, no trochę też poz-, pozmieniałem. No jest inna. O wiele inna. No powiem szczerze, że mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam ogółem. No myślę, że chyba git. Sobie ladę zrobimy. Ale też wiem. Oczywiście w kolorach naszych. <clears throat> Że po prostu tutaj w podłodze będą szalkery. Będą skrzyneczki. Już wiem, co tu dam. Będą beczki. No, tu damy latarnię. Tu damy. <clears throat> Oczywiście, no, oświetlenie jest ważne. Mam git. No ale się też tyłem tym zająć trzeba. No co to w ogóle jest?
No i patrzcie, jak to ładnie będzie wyglądało. Zróbmy tak, że o. I tak to będzie. I zrobimy tak, że to będzie z tym. Jakby tak, o. Dobra, widzowie, ja robię cięcie i jakby widzimy się, jak jakby będzie taki, wiecie, o jaki dach mi chodzi. No dobra, widzowie, jak widzicie, skończyłem ten dach. Tutaj jedynie trzeba jeszcze zrobić coś. No i tutaj mam bardzo fajny plan i bardzo nietypowy, że to po prostu będzie takie coś. No wydaje mi się, że bardzo ładne. No żabka się bardzo polepszyła. A jeszcze przecież, widzowie, musimy zrobić e, regały. A regały będzie ciężko zrobić. O. No tu będzie pierwszy regał. Tu będzie takie coś, jakby koniec tego regału. No i jakby... I kolejny.
Ten będzie krótszy. Wiem, że tu nic nie postawię. No ale ja znalazłem na to plan. I pyk, i pyk. I tu tak samo. O jedno. I tym razem tu jedno. Tu, o. No i dobra, widzowie. Żabka jest ulepszona, ale będzie jeszcze z tego shortcik, jak to dokończam. Więc ja się z wami żegnam. Pa, pa.